Jeśli przechodzisz przez trudne chwile, posłuchaj. Po pierwsze, czasami dobre rzeczy rozpadają się, aby lepsze rzeczy mogły się pojawić. Po drugie, wszystko jest tymczasowe. To także przeminie, a ty to przezwyciężysz. Po trzecie, kiedy przeznaczenie chce uczynić człowieka wielkim, zawsze najpierw rozbija go na kawałki. Po czwarte, pamiętaj, że jesteś potrzebny światu, nawet jeśli w to wątpisz. Po piąte, praktykuj wdzięczność. Ciesz się i doceniaj to, co jest w twoim życiu, zamiast skupiać się na tym, co idzie źle. Po szóste, życie składa się w 10% z tego, co ci się przydarza i w 90% z tego, jak na to reagujesz. Po siódme, nie zapomnij zadbać o siebie. Ty jesteś jedyną osobą, która nie opuszcza cię, gdy jest ci ciężko. Po ósme, wyznaczaj sobie małe cele i świętuj każde osiągnięcie, nawet jeśli wydaje się ono nieistotne. Po dziewiąte, każda bitwa kształtuje osobę, którą masz się stać. Afirmacje alfa.